Maciej Kowalski, dzień dobry. Dzisiaj gościem Radia Nadzieja jest dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Ostrołęce, pan Jacek Małkowski. Dzień dobry, witamy pana, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, półrocze co prawda minęło już jakiś czas temu, ale myślę, że dzisiaj już dysponujemy pełnymi danymi, jak wyglądała stopa bezrobocia, jak kształtowało się bezrobocie w pierwszych sześciu miesiącach dwa tysiące jedenastego roku.
Na koniec pierwszego półrocza, czyli na koniec czerwca, zarejestrowanych bezrobotnych w Powiatowym Urzędzie Pracy mieliśmy blisko dziewięć i pół tysiąca osób. W porównaniu z analogicznym okresem roku ubiegłego była to ilość niestety o tysiąc dwieście osób większa.
Czy to yy, tak co roku jest, że o te tysiąc przybywa, czy w ostatnim roku raptem o tysiąc więcej?
Nie no, ostatnie lata były troszeczkę lepsze, a w tym roku spowodowane to jest głównie sytuacją taką, iż rząd obniżył środki na aktywne przeciwdziałanie bezrobociu o ponad pięćdziesiąt procent w porównaniu z rokiem dwa tysiące dziesiątym. W roku dziesiątym dysponowaliśmy łącznie kwotą blisko dwudziestu sześciu milionów na aktywne przeciwdziałanie bezrobociu. I te środki pozwoliły nam na objęcie tymi formami wsparcia zarówno pracodawców, jak i bezrobotnych w dużo większej ilości jak w roku bieżącym.
A w roku bieżącym ile?
W roku bieżącym mamy około dziewięć i pół miliona złotych na aktywne.
To mówimy o, o pierwszym półroczu.
Tak, tak, tak. To są limity przyznane na rok dwa tysiące jedenasty, czyli na cały rok.
To już dziewięć i pół na, na cały rok.
Tak, w porównaniu z blisko dwudziestu sześcioma w roku dwa tysiące dziesiątym, no to jest znaczny spadek tych środków. W roku dziesiątym ponad cztery tysiące osób bezrobotnych skierowaliśmy na takie formy wsparcia jak szkolenia, prace interwencyjne, roboty publiczne, staże. Udzieliliśmy dotacji na podjęcie działalności gospodarczej. Natomiast w roku bieżącym te środki, które mamy, pozwoliły nam na takie wsparcie dla około tysiąca czterystu osób. Więc jest to ponad właśnie pięćdziesiąt procent mniej środków i mniej zaktywizowanych osób bezrobotnych. I to właśnie przekłada się na tą zwiększoną liczbę zarejestrowanych bezrobotnych i na wyższą, tak, i na wyższą stopę bezrobocia, jaką mamy.
No to około tysiąc dwieście osób.
W mieście Ostrołęka, bo Powiatowy Urząd Pracy obsługuje zarówno miasto Ostrołęka, jak i powiat ostrołęcki. I w mieście Ostrołęka stopa bezrobocia na koniec czerwca tego roku wynosi piętnaście przecinek trzy procent, natomiast w powiecie ostrołęckim siedemnaście i pół procent.
Jak pan przewiduje, bo to mamy dane na pierwsze półrocze, przed nami jesień i tutaj doświadczenie wskazuje, że to, te wskaźniki pójdą w górę niestety.
Ogólnie taka tendencja coroczna jest taka, iż w miesiącach wiosennych i letnich ilość bezrobotnych spada, natomiast w miesiącach jesienno-zimowych wzrasta. Dlatego te dane, które tutaj wcześniej podałem, porównujemy do jakby czerwca, więc te tysiąc dwieście ponad osób więcej bezrobotnych w rejestrach świadczą, że w tym samym okresie jest taka liczba bezrobotnych większa. Natomiast należy się spodziewać, że już od września będzie znaczny wzrost osób zarejestrowanych jako osoby bezrobotne i no, apogeum na, na pewno nastąpi tutaj na przełomie roku, czyli listopad, grudzień, styczeń, bo w tym czasie no, nie ma prac takich sezonowych w budownictwie, w rolnictwie, ogrodnictwie, więc osoby bezrobotne będą w tym czasie rejestrować się i zasilać szeregi osób w rejestrze bezrobotnych.
dziewięć i pół miliona w porównaniu z dwudziestoma sześcioma milionami to znaczna różnica. A proszę powiedzieć, czy ma pan jakieś sygnały, jak to może wyglądać w roku przyszłym? Może za daleko trochę wychodzimy, ale może już się pojawiły takie. E, trudno powiedzieć, nazwać to jaskółkami.
Fundusz Pracy jest funduszem celowym i wszyscy pracodawcy odprowadzają składkę co miesiąc od każdego wynagrodzenia. I ten fundusz powinien być no jakby w całości przeznaczany z jego przeznaczeniem na przeciwdziałanie bezrobociu. W tym funduszu już w tym roku była bardzo duża nadwyżka środków, tym niemniej środki te zostały zatrzymane i nie przeznaczone w pełni do, na realizację tych zadań, do czego ten Fundusz Pracy jest przeznaczony. Podobna sytuacja ma być w roku przyszłym, przynajmniej tak planowano w początkowej fazie kształtowania budżetu na rok dwa tysiące dwunasty, że środki na aktywne przeciwdziałanie bezrobociu może będą zwiększone, ale nieznacznie w stosunku do roku dwa tysiące jedenastego.
To nie rokuje dobrze.
Więc sytuacja może nie poprawić się No jeżeli nie będą powstawać miejsca pracy niesubsydiowane przez Fundusz Pracy i przez Urzędy Pracy.
Aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu, te, które są w Państwa gestii, to jedno, a proszę powiedzieć, jakie jest zaangażowanie pracodawców, czy pracodawcy tworzą nowe miejsca pracy, czy osoby bezrobotne, składając swoje C V, trafiają do, w jakim, w jakim procencie trafiają do pracodawców?
Pośrednicy pracy pracujący w Urzędzie Pracy poszukują tych ofert w wyniku wizyt u pracodawców, jak również no, zgłaszanych przez pracodawców ofert pracy. Tych niesubsydiowanych miejsc pracy pracodawcy zgłosili trzysta czterdzieści jeden w tym pierwszym półroczu, więc no, jest tutaj również znaczy spadek, spadek, spadek.
Spadek czy wzrost? Więcej jest kobiet bezrobotnych?
Tak, więcej jest kobiet bezrobotnych. Kobiet jest pięćdziesiąt cztery procent zarejestrowanych wśród tej liczby.
A to nie, niewiele więcej.
No, dokładnie pięćdziesiąt cztery przecinek trzy dziesiąte. Chciałem również dodać, że z tych dziewięciu i pół tysiąca osób bezrobotnych zarejestrowanych prawo do zasiłku ma tylko dziewięćset osiemdziesiąt pięć osób, czyli blisko osiem i pół tysiąca osób to są osoby zarejestrowane bez prawa do zasiłku. One nie mają.
Czyli niecałe dziesięć procent.
Tak, to jest dokładnie dziesięć przecinek cztery procent osób bezrobotnych ma prawo do zasiłku. A pozostała, pozostali bezrobotni, niestety oni są zarejestrowani w Urzędzie Pracy, ale nie mają zasiłku dla bezrobotnych. Mają tylko ubezpieczenie zdrowotne i prawo do korzystania z innych świadczeń, z pomocy społecznej, dofinansowań, więc proszę zwrócić tutaj uwagę, że wielokrotnie mówi się, że osoby no, przebywają na zasiłkach, prawda, a tylko dziesięć procent z tych osób bezrobotnych taki zasiłek dla bezrobotnych posiada.
Panie dyrektorze, i funkcjonuje na rynku pracy, ale nie tylko na rynku pracy, generalnie w społeczeństwie, takie określenie bezrobocie higieniczne. Chciałoby się, żeby wszyscy mieli pracę, a tymczasem o co chodzi z tym bezrobociem higienicznym?
To znaczy, no na pewno nie wszystkie osoby są chętne do podjęcia pracy. Wśród bezrobotnych jest część taka, która przebywa w rejestrze osób bezrobotnych tylko po to, żeby właśnie mieć to ubezpieczenie zdrowotne, czy korzystać ze świadczeń z pomocy społecznej.
Największym tutaj chyba problemem jest właśnie to, jakby, że żeby podlegać temu ubezpieczeniu zdrowotnemu, trzeba być zarejestrowanym jako osoba bezrobotna. I to wprowadza sytuację taką, że osoby, które nie szukają pracy, są również w rejestrach. Zdarza się więc, że takie osoby, jak proponujemy ofertę pracy, to ona jest po prostu no, zaskoczona, że taką ofertę jej proponujemy. Ale to dotyczy jakby no, takiej mm, części tylko osób. Natomiast y, jedna trzecia przynajmniej osób bezrobotnych jest w sytuacji takiej, iż no, nie ma za co po prostu żyć i podejmie każdą pracę. Tej pracy poszukuje, chce każdą pracę. No a niestety przy takich ofertach pracy niestety tym wszystkim osobom nie jesteśmy w stanie tego zapewnić. No i po to korzystanie z, ze środków pomocy społecznej. Tym niemniej no, również pracodawcy niektórzy narzekają na, na niektórych skierowanych bezrobotnych, których kierujemy na aktywne formy. No ale wiadomo, no, zarówno wśród bezrobotnych, jak i wśród pracowników nie wszyscy spełniają no, jakby swoje role, prawda?
Panie dyrektorze, na chwilę jeszcze chciałbym powrócić do tych kwot, o których mówiliśmy, o których pan mówił. W roku dwa tysiące dziesiątym dwadzieścia sześć milionów, tu mamy na myśli cały czas powiat ostrołęcki.
Tak, tak, tak.
No, w roku dwa tysiące, powiat i miasto, tak.
Powiat i miasto.
W roku dwa tysiące jedenastym dziewięć i pół miliona złotych. Proszę powiedzieć, jak wygląda, co, co w, jakie składniki wchodzą w tę kwotę, bo mówił pan o funduszu pracowniczym, a czy w to również są wliczone środki pozyskiwane z Unii Europejskiej?
Tak. To jest całość kwoty, jaką dysponujemy na rok dwa tysiące jedenasty.
Czy moglibyśmy powiedzieć, w jakim procencie są to fundusze z, ze składek, a w jakim, jeżeli chodzi o środki unijne?
To znaczy Fundusz Pracy na, na aktywne przeciwdziałanie bezrobociu jest przydzielany tak zwanym algorytmem z, przez Ministerstwo Pracy i to jest jakby pierwsza część dla każdego powiatu. Takich środków otrzymaliśmy w tym roku pięć milionów trzysta tysięcy. Natomiast pozostałą część to musimy jako Powiatowy Urząd Pracy, jako powiat musimy składać odpowiednie wnioski, żeby pozyskać dodatkowo środki. I tak z Europejskiego Funduszu Społecznego na złożony przez nas wniosek otrzymaliśmy ponad dwa miliony osiemset, jak również Złożyliśmy wniosek z rezerwy ministra pracy, na który otrzymaliśmy milion dwieście. I to jest kwota, która daje nam te dziewięć i pół miliona. Natomiast w roku dwa tysiące dziesiątym, tak jak tu wcześniej powiedziałem, środków w budżecie państwa było o ponad pięćdziesiąt procent więcej i o te środki mogliśmy się ubiegać w różnego typu innych konkursach. Zarówno większe środki były postawione, przydzielone powiatowi algorytmem, bo była to ilość powyżej, powyżej trzynastu milionów złotych, a w tym roku pięć, więc proszę zwrócić uwagę, jaka to jest różnica. Również środki z rezerwy ministra były wyższe, o które mogliśmy się ubiegać. Dostaliśmy osiem milionów złotych w porównaniu z milionem dwustu w tym roku. Więc no jeżeli w tych środków w budżecie te środki w budżecie państwa nie zostaną zapisane, to w, nawet występując w tych dodatkowych konkursach nie możemy pozyskać takiej ilości, jak to miało miejsce w roku dwa tysiące dziesiątym.
Co pańskim zdaniem mogłoby pomóc na rynku pracy?
Na pewno zwiększona ilość tych środków i odblokowanie środków Funduszu Pracy, jak również zmiany w przepisach w ustawie o promocji zatrudnienia, które powinny prowadzić i wprowadzać no, sytuację taką, żeby w urzędach pracy były osoby tylko i wyłącznie takie, które poszukują pracy, a nie te, które chcą korzystać ze środków opieki spo-, opieki społecznej.
Etatowi bezrobotni.
Ci powinni być klientami ośrodków pomocy społecznej, a nie urzędów pracy.
Dyrektor Jacek Małkowski, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Ostrołęce, był dzisiaj naszym i Państwa gościem. Panie dyrektorze, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.